Dzień dobry Państwu. Dziś spotykamy się trochę nietypowo jak na KINO Strzał.pl, bo nie na strzelnicy, a w parku, ale temat też jest trochę nietypowy. Przez media wszelkiego rodzaju przetoczyła się ostatnio płomienna dyskusja na temat pistoletu pana ministra sprawiedliwości. Nie zwykliśmy komentować bieżących wydarzeń, ale dla tematów broniowych robimy wyjątek. Cóż się więc stało? Co spowodowało to ogromne wzmożenie medialne? Otóż pan minister sprawiedliwości Zbigniew Ziobro składał był kwiaty pod tablicą pamiątkową w pewnym zakładzie pracy. Tak się złożyło, że dzień był wietrzny, wiatr podwiał mu połę marynarki i spod marynarki na chwilę ukazała się kolba pistoletu, który pan minister miał włożony w wewnętrznej kaburze za ministerialny pasek spodni. I to wszystko. Ani pistolet mu nie wypadł na ziemię, ani nim nie machał, ani z niego oczywiście nie strzelał. Po prostu miał go przy sobie. Zresztą zgodnie z przepisami, zgodnie z warunkami, które określają sposób przemieszczania broni przez osoby fizyczne. Co istotne, pan minister Ziobro broń ma legalnie, ma na nią pozwolenie. Co więcej, jego strzelecka pasja jest powszechnie znana osobom, które interesują się tą tematyką, przynajmniej interesują się tematyką strzelających polityków. Mamy w Polsce wiele aktywnych politycznie osób płci obojga, które mają broń i z niej strzelają. I należą do bardzo różnych grup politycznych, od prawa do lewa i od lewa do prawa. Zapewne w każdej formacji znajdziemy osoby uzbrojone. Tym bardziej zniesmacza hipokryzja niektórych mediów, które skorzystały z okazji, żeby uderzyć w nielubianego przez nich polityka. Bo ma broń. No i co z tego, że ma broń? To dobrze, że ma broń. Każdy uczciwy, praworządny, zdrowy na umyśle obywatel powinien mieć broń. Gdzie tu sensacja? W ten sposób pan minister Ziobro zetknął się z klinicznymi objawami medialnej hoplofobii, którą, co ciekawe, przejawiają te media, które przy okazji przejawiają też objawy ojkofobii. A za dyżurnych ekspertów od broni robią tam byli funkcjonariusze Milicji Obywatelskiej, co też jest znamienne. Żenujące, że do tego hejtu włączyli się niektórzy politycy opozycyjni. Jeśli w tej całej sprawie jest cokolwiek godnego uwagi, to moim zdaniem dwie kwestie. Po pierwsze, sposób, w jaki pan Zbigniew Ziobro prezentował na konferencji prasowej powody, dla których miał przy sobie broń. To jest wręcz modelowy, idealny sposób, w jaki powinien być przygotowany posiadacz broni, mający przy sobie broń do celów sportowych zarejestrowaną. Miałem pójść na strzelnicę, wracam do domu, nie miałem gdzie broni zdeponować, dlatego mam ją przy sobie. Nic dodać, nic ująć.
Druga kwestia. Od ponad roku leży w Sejmie, złożony przez posłów Kukiz 15 i posłów Prawa i Sprawiedliwości, projekt nowej ustawy o broni i amunicji. Leżą też dwa kolejne projekty, tym razem nowelizacji ustawy o broni i amunicji. Jeden złożony przez Solidarną Polskę, drugi przez Partię Republikańską. Poseł tej drugiej formacji, pan Kamil Bortniczuk, minister sportu, nie omieszkał przy okazji całej tej sytuacji poinformować, że też ma broń i też strzela. Żaden z tych dwóch polityków, ani pan Ziobro, ani pan Bortniczuk, słowem się nie zająknęli na temat tych projektów, które leżą w Sejmie. Nie wiem, czy osobiście się pod nimi podpisywali, no ale złożyły je ich własne macierzyste formacje polityczne. Mamy taką sytuację, w której ministrowie, którzy są w trochę innej sytuacji, bo no, policja ich nie będzie gnębić, trochę łatwiej się im wytłumaczyć. Oni już mają broń. Być może nie są zainteresowani zmianami w ustawie, które miałyby być z korzyścią dla zwykłych obywateli. I to jest ta jedyna rzecz, która mi psuje skądinąd pozytywny obraz broniowy pana ministra sprawiedliwości w związku z całą tą dętą aferą. Dziękuję Państwu za uwagę i zapraszam do oglądania innych odcinków KINO Strzał.pl.